Moja przygoda z D J-ingiem zaczęła się od filmiku. To był showcase D J-a Qberta z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. On był na płycie C D podawanej z ręki do ręki po sąsiedzku i wtedy do tego stopnia mi się to spodobało, że postanowiłem zostać D J-em. Całe życie żyję z zajawką i nie wiem, jakby to było, gdybym jej nie miał. Gdy masz w życiu pasję, to nie potrzebujesz motywacji, bo to pasja pcha cię do robienia coraz to nowszych rzeczy, do wyznaczania sobie celów oraz ich osiągania, więc gdyby nie pasja, to nie wiem, może jakiś coaching motywacyjny <laughs> albo coś. Rodzina, przyjaciele, ziomki, żona. Żona powinna być na samym początku, tak. Żona, a potem cała reszta. Wspólnie to był, wspólnie to ustaliliśmy. To, to była nasza wspólna <laughs> decyzja.